Popatrz, popatrz, jest tutaj.
Ja w tym momencie, ja sobie przypominam Wojtek, twoi przyjaciele idą.
Zobacz, pokazuje palcem na ciebie Leszek.
Tak?
Leszek jest tutaj, Żebrowski.
No zobacz, no zobacz.
Tak. Ale to nie moi przyjaciele.
Doszło do spotkania.
Na trudno do nich mówić.
Tak.
On ciebie sfilmował, zrobił sobie zdjęcia
To wyszło
Aha.
z tobą.
Czarny zawsze jakiś, tak?
A ty jego sfilmowałeś.
A ja macha ręką w naszym kierunku.
Prosta sprawa, że pan
Ale o co mu chodzi? Chce w mordę dostać przy grobie Kuklińskiego?
w tym momencie w ogóle się nie interesuje.
Także tutaj sprzedawał książki przed. Leszek Żebrowski sprzedawał swoje książki.
Słuchaj, kiedy te, kurde, kiedy wy zmądrzejecie?
TW sprzedawał książki?
Tak, sprzedawał książki.
Chodź tu zarazą.
Panowie, spokojnie.
Słuchaj, kogo biłeś? Słuchaj.
Ale ślad po sobie zostawiają, no.
Pamiętaj, że Chiny wam nie odpuszczą. <laughs> Nie dawaj się zarazą.
Przedstawiaj, słuchaj.
Mimo że się z tobą nie zgadzam, nie, powodzenia.
Macieju, przedstawiaj, kto to był?
Moi dawni koledzy ze studiów, starsi ode mnie 2-3 lata, którzy są bardzo wysoko powiązani z rządami. Nie mogę mówić więcej.
Ale wiesz co, oni się witali z Leszkiem Żebrowskim.
Nie mogę więcej mówić.
Jak to skomentujesz? Przed chwilą witali się z Leszkiem Żebrowskim.
Słucham? Pozwólcie, że ja o polskich sprawach się nie będę wypowiadał zgodnie ze zwyczajem. Przepraszam. Zasada, powiedziałem, żadnych rozmów o Polsce.
Także okazuje się, że doszło do spotkania.
Przyzwyczajcie.
Bardzo ważna informacja.
Ale na co liczył?
Jest Leszek Żebrowski tutaj na tych uroczystościach i nie jesteśmy razem tego dnia. Leszek Żebrowski pokazywał nas palcami. No wiadomo, że prawdopodobnie chodzi tym dwóm, którzy zostali rozpoznani przez Macieja jako jego koledzy ze studiów.
Ale komu nas pokazywał palcami?
Więc Leszek Żebrowski pokazał również mnie palcem. Zrobiło mi się dziwnie.
Zostałeś wybrany.
Zrobiło mi się dziwnie. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale zdążyłem wyciągnąć kamerę i ująć Leszka Żebrowskiego. Także Leszek Żebrowski z Aleksandrem Jabłonowskim, czyli Wojciechem Olszańskim, na jednym filmie w Telewizji Narodowej 1 sierpnia na Powązkach. Powązki łączą.
Ale ja mam taką prośbę.
Przy czym
Będziecie kiedy w Kielcach?
Tak, tak. No.
Podobno zmniejszono powierzchnię Muzeum Marszałka Piłsudskiego w tym pałacu.
Dobrze. A to z jakiej okazji?
A to trzeba, bo ja wczoraj się dowiedziałem od Teresy Hedy Szarej.
Ale to dobrze czy źle, że zmniejszono?
Proszę?
To dobrze czy źle, że zmniejszono?
Bardzo źle, dlatego że było, wiesz, wytwornie wykonane jak w muzeum, a zmniejszono, bo wstawiono obuwie włoskie w salon obuwia włoskiego
Aha. Aha, obuwie włoskie.
Mocni agenci.
Okej.
w części tego muzeum i zaczęto pobierać teraz opłaty. No jest wiadomość z dnia wczorajszego, bo rozmawiałem z Teresą Heda Szary na pomszy, jaka się odbyła wczoraj w Kościele Świętego Krzyża z okazji 36.
Aha.
rocznicy postawienia Krzyża Katyńskiego tutaj.
No i po mszy się taka dyskusja wywiązała. Także warto zwrócić uwagę. Ja mówię, że źle, bo było pięknie. Był pan tam kiedyś w tym muzeum chociaż raz?
W Kielcach byłem, widziałem kadzielnię. Kadzielnia mi się kojarzy z Kielcami, takie piękne skałki w centrum miasta.
Naprzeciwko katedry jest pałac arcybiskupi. Proszę, i arcybiskupów. Proszę wejść, zobaczyć.
I jeszcze proszę się przedstawić, dla Telewizji Narodowej wypowiadał się
Janek Edward Guz, tylko bo nazwisko mam kontaktowe z tym szefem OPZZ-u i dlatego wrzucam swoje drugie imię, Edward
Jan Edward Guz.
Guz.
Pozdrawiamy z tego miejsca niezwykle szczególnego, gdzie jest obecnie salon polityczny Warszawy.
Wzajemnie wszystkiego.
Tu się wszyscy spotykają. Myślimy o różnych rzeczach. No, braliśmy, co by nie było, proszę Państwa, udział w uroczystościach zorganizowanych przez naszych śmiertelnych wrogów, szykujących nas do krwawej rzezi. Była tuż przy prezydencie pani Hanna Gronkiewicz-Waltz. Ja ostatnio napisałem pismo pani Hanny Gronkiewicz-Waltz w sprawie Szpitala Wolskiego. Nie otrzymałem odpowiedzi. Jednym z doradców pana prezydenta Dudy jest były dyrektor Szpitala Wolskiego, odpowiedzialny za patologię w tamtym miejscu, pan Marek Balicki. Także, proszę Państwa, no jak się wie, o co chodzi w Warszawie, jak się patrzyło na tych, co tam świętują, nie było uczciwym ludziom do świętowania. Tak to właśnie wygląda. Taka jest Warszawa 2017. Dla Telewizji Narodowej z Powązek Eugeniusz Sendecki.